Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.
Dzień dobry, witam Państwa na krótkiej konferencji prasowej związanej z otwarciem i oddaniem do użytkowania dla zawodników zielonogórskiej drużyny. Drużyny, która w tym roku będzie występowała pod nazwą NovyHotel Falubaz Zielona Góra, nowego parku maszyn, który został wybudowany w związku z inicjatywą i dzięki inicjatywie miasta Zielona Góra, aby zrealizować wymogi i dostosować infrastrukturę Stadionu Zielonogórskiego do wymogów Ekstraligi Żużlowej. Za mną i za przedstawicielami sztabu szkoleniowego pana dyrektora Piotra Protasiewicza oraz Jarka Hampela, zawodnika zielonogórskiej drużyny, mamy park maszyn, który na dzień dzisiejszy jest już przystosowany funkcjonalnie do standardów Ekstraligi Żużlowej. Wcześniej, tydzień temu, był przygotowany funkcjonalnie jako park maszyn do wykorzystania przez zawodników i drużynę zielonogórską. I tak jak powiedziałem, inwestycja, która kosztowała ponad 6 milionów, 6,5 miliona złotych, jest gotowa, jest udostępniana dla drużyny. Dzisiaj odbędziemy pierwszy oficjalny trening z wykorzystaniem tego parku maszyn. I tak jak powiedziałem, dzięki zaangażowaniu miasta Zielona Góra i pana prezydenta Janusza Kubickiego mamy to, startujemy z pierwszym treningiem i szykujemy się do operacyjnego wykorzystania tego miejsca w Ekstralidze Żużlowej. Inauguracyjny mecz w Zielonej Górze już 21 kwietnia. A teraz oddaję głos docelowym użytkownikom. Ich prosiłbym o krótkie wypowiedzi zarówno pana dyrektora Piotra Protasiewicza, jak i Jarosława Hampela.
To jest miejsce pracy dla zawodników, ale tak jak było na prezentacji, podobnie parking nasz, no tak jesteśmy na półce mocno ekstraligowej. Marzę o tym, aby sportowo dorównać, żeby drużyna dorównała chociaż w połowie do tego poziomu, to jestem spokojny o nasz byt w PGE Ekstralidze, ale to oczywiście pół żartem, pół serio. Cieszymy się, parking wygląda świetnie z tej pozycji zawodnika, czy tam sztabu, który ma gdzieś tam pomagać zawodnikom, którzy są najważniejsi tutaj w tej układance. No, wygląda fantastycznie. Szczerze mówiąc, po tych pierwszych projektach, wizualizacjach, co żeśmy, miałem przyjemność też tam gdzieś w niektórych uczestniczyć. Na papierze to wyglądało, no wyglądało, ale naprawdę na żywo robi wrażenie. Cieszę się, że udało się to wszystko zgodnie z harmonogramem zgrać. No i co? Tylko, tylko, tylko i wyłącznie się ścigać teraz zostało zawodnikom.
Zdecydowanie ten parking wygląda wspaniale. Na pewno będzie dużo bardziej funkcjonalny w tym momencie i samo spędzanie czasu już w tym parkingu, przygotowywanie się do każdego kolejnego meczu, biegu będzie dużym komfortem.
Jak widać zresztą całe to miejsce tego parkingu jest takim dopełnieniem już tego pięknego stadionu, łącznie z siedziskami, więc jakby to jest takie fajne domknięcie tego obiektu i wygląda to wspaniale. Natomiast z tej takiej strony funkcjonalnej dla nas to jest olbrzymi, olbrzymi taki krok do przodu i jest to na pewno będzie dla nas duży komfort, żeby móc w tych warunkach szykować się do każdego kolejnego biegu. Trzecia rzecz z kolei też świetne miejsce, bo z tego parkingu będziemy mogli obserwować na bieżąco to, co się dzieje.
I jest bliżej, tyle kilometrów będziemy robić, tak?
Jest bliżej, nie trzeba schodzić, nie trzeba przechodzić, praktycznie można wejść do góry na podest, czy nawet z parkingu można oglądać bieżące wydarzenia na torze, co jest dla nas również bardzo ważne, bo na bieżąco wyciągamy wnioski, więc to jest kolejny plus tego miejsca. Nie mogę się doczekać pierwszego meczu. Co tu dużo mówić, wszystko wygląda wspaniale, więc szykujemy formę do najbliższych rozgrywek.
No i pamiętajmy jeszcze o trybunie dla gości, która też wygląda bardzo dobrze.
W porównaniu do lat poprzednich.
Była to pięta achillesowa, uważam, naszego obiektu. Także też to wygląda bardzo dobrze. Tutaj myślę, że już nie będzie
Narzekania.
narzekania na warunki, bo wyglądają naprawdę też godne PGE Ekstraligi.
I tak jeszcze historycznie spójrzmy na to, że poprzedni park maszyn, z którego korzystano do końca poprzedniego sezonu, to jest park maszyn, który został wybudowany z delikatnym liftingiem na przełomie lat 70. i 80. Więc tak naprawdę, szanowni państwo, zwróćcie uwagę, ile lat Zielona Góra czekała na to, żeby park maszyn został na tyle przebudowany i dostosowany do standardów.